Czy grozi nam trzecia wojna światowa amerykańsko-chińska lub inna forma gorącej, frontalnej konfrontacji supermocarstw? Nie ma dziś chyba ważniejszego pytania, jeżeli chodzi o przyszłość świata, ale jest to rzecz, która ma także fundamentalny wpływ na przyszłość Polski. W Polsce i nie tylko w Polsce popularna stała się teza, że zbrojna konfrontacja jest nieuchronna lub przynajmniej wysoce prawdopodobna. Będę chciał z nią nieco zapolemizować i szerzej pochylić się nad tym fundamentalnym zagadnieniem. Zacznijmy nieco filozoficznie. Czym właściwie jest dzisiaj wojna, można by spytać, w sytuacji, gdy często mocarstwa rezygnują z frontalnych ataków na swoich przeciwników na rzecz takich zabiegów jak podczas konfliktu amerykańsko-irańskiego kilka lat temu, gdy to odłączenie od systemu rozliczeń międzybankowych doprowadziło do hiperinflacji, kryzysu gospodarczego w Iranie i zmiękczyło ten kraj na tyle, że stał się znacznie spolegliwy wobec Ameryki. Jak się zdaje, mamy dzisiaj do czynienia z przejściem między rozumieniem wojny według klasycznej definicji Clausewitza na rzecz rozumienia starszego, ale okazuje się bardziej chyba adekwatnego do dzisiejszych czasów, jakie wyznawał Sun Tzu. Clausewitz mówił, że wojna to złamanie woli przeciwnika za pomocą środków wojskowych. Ale jeśli odrobinę zmodyfikować tę definicję i powiedzieć, że wojna to złamanie woli przeciwnika za pomocą jakichkolwiek środków, no to już uzyskamy całkiem inny obraz sytuacji, w którym zmieszczą się też takie zjawiska jak wojny gospodarcze, technologiczne, walutowe i wszystkie inne formy konfrontacji, niekoniecznie obejmującej zrzucanie bomb, naloty myśliwców i tym podobne działania, zwykle kojarzone z konfliktami. Jest szereg argumentów za tym, że nie da się w prosty sposób rozwiązać konfliktu amerykańsko-chińskiego, w co wciąż inna część analityków zdaje się wierzyć. I są to argumenty bardzo silne. No po pierwsze jest to sprzeczność interesów i to sprzeczność interesów sięgająca bardzo głęboko.
Chiny znajdują się na ścieżce, która prowadzi do zakwestionowania światowej hegemonii Stanów Zjednoczonych i robią to w sposób bardzo cichy, stopniowy, podstępny i jednocześnie skuteczny. Czy to budując sztuczne wyspy na Morzu Południowochińskim, czy wchodząc w głębokie relacje uzależniające amerykańskich sojuszników od chińskich technologii, chińskich inwestycji. Tu można wymienić i Izrael z strategicznym portem w Hajfie, i Niemcy, jeśli chodzi o ich chęć do nawiązywania współpracy w dziedzinie najnowszych technologii telekomunikacyjnych 5G i wiele innych krajów. I na szereg innych sposobów Chiny posługują się taktyką salami, aby podważać amerykańską hegemonię, a więc prowadzą swoją działalność w taki sposób, że ryzyko powstrzymania i koszt powstrzymania kolejnych ruchów chińskich okazuje się zbyt kosztowne dla Stanów Zjednoczonych, żeby zaryzykować frontalną konfrontację. No i przeszło rok temu Amerykanie powiedzieli dość w sposób wyraźniejszy niż wcześniej próbowali powiedzieć dość w czasie tak zwanego pivotu Baracka Obamy, pivotu na Pacyfik, i próbują powstrzymać Chiny, no bo dalsze postępy, dalszy rozwój Chin gospodarczy, technologiczny, dalsze trwanie obecnej sytuacji, w której Chiny tak skutecznie obróciły logikę stworzonego przez Amerykanów systemu światowego i gospodarowanej, można powiedzieć, przez nich globalizacji na swoją korzyść, doprowadzi do utraty przez Amerykę światowego prymatu. Czy ta polityka powstrzymywania jest skuteczna, to materiał na osobną historię, ale ta sprzeczność interesów jest fundamentalna i jest silna i jest jednoznacznym, bardzo silnym argumentem na rzecz eskalacji i na rzecz konfliktu, bo jeśli Amerykanie będą patrzeć na to spokojnie, bezczynnie, to po prostu stracą światową hegemonię. Po drugie, na rzecz eskalacji i konfliktu działa sama logika międzymocarstwowej, wielkomocarstwowej rywalizacji. Niedawno Graham Allison, wybitny politolog z Harvardu, zanalizował 16 przypadków rywalizacji hegemonicznej w historii świata, pokazując w prosty sposób, że w 12 na tych 16 przypadków doszło do frontalnego starcia, do klasycznie rozumianej wojny. To nie wróży optymistycznie, jak również liczne tezy o tym, że konflikt da się w jakiś prosty sposób złagodzić, odsyłające nas do słynnych przed I wojną światową książek o tym, jak to logika współzależności międzynarodowych, współzależności gospodarczych zapewni Europie pokój. Chwilę potem doszło do wojny, która kosztowała Miliony ludzi istnienie była wówczas największą w historii świata, a współzależności gospodarcze były też największe w historii wtedy. Sama logika międzymocarstwowej rywalizacji powoduje ryzyko niekontrolowanej eskalacji i w tym jest wielki problem. Przed wspomnianą pierwszą wojną światową, co do niej uczy nas się w szkołach błędnie, że to zabójstwo arcyksięcia Ferdynanda ją spowodowało, ale to był tylko płatek wywołujący lawinę. Samo zabójstwo wydawało się ówczesnym przywódcom Wielkiej Brytanii i Niemiec wydarzeniem na tyle nieistotnym, że nawet nie skrócili wakacji z jego powodu, a miesiąc później wybuchła Wielka Wojna. A więc sam fakt istnienia tego konfliktu i sam fakt rywalizacji hegemonicznej powoduje ryzyko eskalacji, która może się wymknąć spod kontroli. Po trzecie, na rzecz tego konfliktu, na rzecz jego eskalacji działa czas. Im dłużej trwa obecna sytuacja, tym bardziej Ameryka jest w kłopotach, tym większe szanse na to, że straci swoją hegemoniczną pozycję, dlatego im dłużej to trwa, tym bardziej musi być agresywna i tym bardziej musi zrobić coś, żeby powstrzymać Chiny. I po czwarte, na rzecz eskalacji działa w pewnym sensie przestrzeń, działa geopolityka. Inaczej niż w czasach rywalizacji amerykańsko-sowieckiej, dziś sprzeczne interesy supermocarstw są zogniskowane na względnie niewielkim obszarze, można powiedzieć. To jest zachodni Pacyfik, zwłaszcza Morze Południowochińskie. No ale z drugiej strony jest cała równoległa, można powiedzieć, rzeczywistość z chińskimi wpływami coraz bardziej rozprzestrzeniającymi się po Eurazji. Wspominaliśmy o Izraelu, wspominaliśmy o Europie Zachodniej. Z tym, co to spina w jakiś sposób symboliczny, ale też docelowo infrastrukturalny, kapitałowy, polityczny, także i strategiczny jest projekt One Belt, One Road, ewoluujący w różne nazwy, nazywajmy go może konsekwentnie w Polsce nowym jedwabnym szlakiem, a więc ogromnych połączeń infrastrukturalnych wzdłuż Eurazji, które mają skomunikować ten obszar na podobieństwo starożytnego jedwabnego szlaku. No i to jest coś, co oznacza gigantyczne wyzwanie dla mocarstwa morskiego, jakim są Stany Zjednoczone, bo ich potęga po prostu w głąb mas lądowych Eurazji nie sięga. To wszystko sprawia, że moim zdaniem fałszywe są i bardzo złudne tezy o tym, że mamy do czynienia jedynie z jakimiś drobnymi turbulencjami i że ten konflikt uda się wyciszyć i wrócić do polityki engagement pokojowego współistnienia i współpracy między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Ale to jeszcze nie znaczy, że dojdzie do frontalnej konfrontacji, bo czynniki, które działają na niekorzyść wojny gorącej, tak? Wracając do pierwszej refleksji. To, że mamy do czynienia z rywalizacją, że mamy do czynienia być może z wojną w szerokim tego słowa rozumieniu, jeszcze nie znaczy, że będziemy mieli do czynienia z wojną gorącą, ze strzelaniem, bombami i tym podobnymi zjawiskami. No i tutaj jest cały szereg argumentów, które działają przeciwko takiej daleko idącej eskalacji. Po pierwsze, to jest broń nuklearna. Sytuacja jest inna niż w czasach zimnej wojny amerykańsko-sowieckiej, ale panuje zgoda co do tego, że Chiny mają możliwość wykonania odwetowego ataku nuklearnego na terenie Stanów Zjednoczonych w przypadku, gdyby same zostały zaatakowane bronią atomową. To oznacza, że ryzyko eskalacji niesie potworne koszty. To oznacza, że próba dociśnięcia Chin do ściany przez Stany Zjednoczone może się wymknąć spod kontroli i może spowodować koszmarne koszty w ludności, w stratach gospodarczych, zniszczenie całych miast i tak dalej. Więc to jest potężny czynnik przeciwko eskalacji tego konfliktu. Po drugie, są to współzależności gospodarcze. Argument, który nie jest rozstrzygający, jeżeli chodzi o powstrzymanie przed samym faktem konfliktu, ale który jednocześnie czyni eskalację potwornie kosztowną. Stany Zjednoczone i Chiny łącznie odpowiadają dzisiaj za prawie 40% światowej produkcji. Współzależności gospodarcze są rekordowe w historii świata, a ryzyko ewentualnej wojny może przynieść takie koszty, jak przewidywał raport Rand Corporation sprzed paru lat, a więc jeden rok trwania konfliktu to 20 do 35% spadku PKB w Chinach i 5-10 w Stanach Zjednoczonych. Koszmarna cena zniechęcająca do eskalacji tego konfliktu. Po trzecie i być może najważniejsze, są to interesy polityczne obu państw. Chinom nie zależy na wojnie w żaden sposób, ponieważ to utrzymanie dotychczasowej sytuacji, dotychczasowej dynamiki systemu międzynarodowego wystarczy im do osiągnięcia swojego celu, jakim jest wyparcie interesów amerykańskich i osiągnięcie światowej hegemonii i dominującej pozycji w Eurazji. Z kolei Stanom Zjednoczonym zależy, ale jest to potwornie ryzykowne i kosztowne. Czy amerykańska opinia publiczna jest w stanie dłużej niż w przypadku Wietnamu, Iraku czy innych krajów, gdzie dosyć szybko wykazywała zmęczenie wojną, przeznaczyć ogromne zasoby i ponieść ogromne ofiary po to, żeby z Chinami walczyć? No, można w to zasadnie wątpić. A więc wracamy do tego, czy Ameryka jest zdolna ponieść koszty powstrzymywania Chin, a jest to najsilniejszy przeciwnik, z jakim kiedykolwiek Ameryka miała do czynienia, znacznie silniejszy niż Trzecia Rzesza, czy Związek Sowiecki. Po czwarte, przeciwko eskalacji tego konfliktu gra rachunek sił konwencjonalnych. Krótko mówiąc, czy Ameryka jest w stanie, zakładając, że da się przeprowadzić tylko ograniczony, konwencjonalny konflikt bez broni atomowej, czy jest w stanie go wygrać? A jeśli tak, to czy jest w stanie wygrać pokój, a nie tylko wojnę? Tutaj można by długo mówić, ale skupmy się na tym, gdzie Ameryka jest najsilniejsza, czyli potędze morskiej i powietrzno-morskiej. Prezydent Trump po długich bojach i z wielkim trudem przeforsował plan rozbudowy i modernizacji amerykańskiej floty do rozmiaru około 350 okrętów. Natychmiast, gdy to zrobił, Heritage Foundation, bardzo wpływowy amerykański think tank, wydała raport mówiący, że to absolutnie nie wystarczy nie tylko na okoliczność ewentualnej wojny z Chinami, ale nawet do pokojowych demonstracji siły niezbędnych do prowadzenia bieżącej polityki, do bieżącej sygnalizacji strategicznej. Mówiąc, że minimum 400 okrętów jest potrzebne. Po tym raporcie Heritage Foundation miałem okazję słuchać opinii amerykańskich ekspertów do spraw bezpieczeństwa, którzy mówili: bzdura, to 600 okrętów jest potrzebne, flota rozmiaru reaganowskiego ze szczytu amerykańskiej militaryzacji doby zimnej wojny tutaj w tej sytuacji jest potrzebna. Nadmieńmy, że Chińczycy mają już dziś więcej okrętów niż Amerykanie. Mają największą na świecie flotę rybacką i handlową, którą w razie potrzeby mogą częściowo przynajmniej zmilitaryzować. No i mają głębię strategiczną, która umożliwia im zatapianie amerykańskich okrętów, być może także amerykańskich lotniskowców. Mają skuteczny system antydestępowy, który czyni jakiekolwiek opanowywanie częściowe lub całościowe chińskiego terytorium właściwie niemożliwym, ale który czyni także wojnę powietrzną, morską na zachodnim Pacyfiku piekielnie trudną i kosztowną. Ameryka ma oczywiście przewagę konwencjonalną, ale czy to jest przewaga umożliwiająca szybkie i miażdżące zwycięstwo? Tu są bardzo, bardzo duże wątpliwości. No i właśnie, nawet jeśli tak jest, to czy zwycięstwo w wojnie umożliwia wygranie pokoju? Czyli co musiałoby się stać, żeby Chińczycy przestali handlować na wielką skalę z resztą świata, żeby przestali rozwijać się technologicznie, tak jak się rozwijają, żeby przestali kwestionować amerykańską hegemonię. Taki scenariusz wydaje się na dzień dzisiejszy trudny do wyobrażenia, co nie znaczy oczywiście, że Amerykanie nie będą kontynuować wysiłków na rzecz tego, aby uzyskać zdolność do uzyskania takiego wyniku w perspektywie kolejnych lat. Po piąte, przeciwko eskalacji gra reszta świata. Kraje Azji Południowo-Wschodniej zdają się absolutnie przerażone koniecznością wybierania między największym partnerem gospodarczym, jakim są Chiny, a gwarantem bezpieczeństwa, kluczowym sojusznikiem, jakim są Stany Zjednoczone. Mniej dramatycznie, ale również niechętnie do tej kwestii podchodzi Europa, podchodzą inne kraje. Nikt zdaje się nie chcieć tej wojny, a to oznacza także działanie przeciwko niej i ewentualne koszty w razie pchania tej eskalacji do przodu. No i po szóste to jest amerykański, ale też międzynarodowy biznes. Długo by o tym mówić, ale wspomnijmy tylko Petera Navarro, który oficjalnie mówił o tym, że Xi Jinping, prezydent Chin, nasyła na amerykański rząd globalistycznych miliarderów, żeby przeciwdziałali próbie dociśnięcia i powstrzymania Chin. To wszystko sprawia, że wojna konwencjonalna lub wojna atomowa wydaje się bardzo mało prawdopodobna. Jednak jest też tak, że jej ryzyko rośnie wraz z czasem. Im trudniej jest Amerykanom poradzić sobie z tym rosnącym chińskim wyzwaniem, tym pokusa siłowego przełamania rośnie. No ale jednocześnie Chińczycy nie śpią. Chińczycy szybciej niż Amerykanie modernizują flotę, mają większe rezerwy, jeżeli chodzi o wzrost potęgi militarnej i stają się coraz potężniejsze, coraz bogatsze i stają się coraz trudniejszym przeciwnikiem. A więc nie można wykluczyć scenariusza przeistoczenia się tego konfliktu we frontalną, zbrojną konfrontację, ale jest to ryzyko niskie w mojej ocenie. Co oczywiście nijak nie oznacza, że czeka nas czas spokoju.
Czeka nas czas hegemonicznej rywalizacji, przypominającej poniekąd zimną wojnę amerykańsko-sowiecką, ale w jakimś sensie też przypominającą konflikt Rzymu z Kartaginą, który miał wiele wątków, wiele odsłon i powracał po chwilowych przerwach w nowych, bardzo dynamicznych odsłonach. I na takie niespokojne czasy musimy być gotowi. Niezależnie od rozwoju sytuacji, to ma fundamentalny wpływ na losy całego świata i również Polski, która zależy od tej sytuacji i zależy od tego, czy amerykańska potęga przetrwa w obecnej postaci, czy nie. Gdy rok temu były dowódca NATO na Europę generał Hodges mówił w Warszawie o tym, że w ciągu 15 lat, potem poprawił się na 10, musimy liczyć się z gorącą wojną amerykańsko-chińską na zachodnim Pacyfiku, to polscy dziennikarze obecni na tymże Warsaw Security Forum musieli przeczytać tę wiadomość na amerykańskich portalach, żeby zrelacjonować ją polskim czytelnikom. I to jest asumpt do tego, że warto czytać, warto słuchać to, co mówią zachodni, wschodni eksperci, politycy na ten temat, ale warto przede wszystkim myśleć samodzielnie, podchodzić do tego, co oni mówią i piszą krytycznie i formułować również własne diagnozy, własne propozycje zrozumienia tego konfliktu i patrzeć na sprawę z punktu widzenia polskiej racji stanu. I to w Nowej Konfederacji od początku jej istnienia robimy. Zachęcam tutaj do odwiedzania naszych tekstów, zachęcam do wspierania Nowej Konfederacji, bo to, czy zachowamy samodzielność mentalną w tej sprawie, jest naprawdę fundamentalnie ważne.